Zgodnie z wieloletnią już tradycją Biuro Wystaw Artystycznych podsumowuje roczny dorobek twórców zrzeszonych w świętokrzyskich oddziałach i okręgach związków twórczych. W siedzibie B W A przy ulicy Kapitulnej od dziewiątego stycznia można oglądać prace niemal osiemdziesięciu artystów z różnych dziedzin. Niegdyś prezentowano osobno, dziś po raz pierwszy połączone jedną, dającą odpowiednią oprawę przestrzenią galerii.
Chcemy prezentować ich dorobek, nie tylko samych pojedynczych artystów, ale także dorobek struktur związkowych, które ich zrzeszają i które zajmują się ich twórczością. Natomiast myślę też, oglądając te wystawy i widząc, że, że znacznie podniósł się poziom artystyczny tych wystaw, że jednak artystów te wnętrze zmobilizowało, bo trzeba się ścigać jednak z przestrzenią i trzeba się dobrze w tym wnętrzu zaprezentować.
Ta ekspozycja symbolicznie zamyka ubiegły rok. Pokazuje, jaki był dla rodzimych twórców. Kielecką delegaturę Polskiego Stowarzyszenia Edukacji Plastycznej reprezentują tu prace dwudziestu dwóch artystów.
To ma wielkie znaczenie dla kultury Kielc, dla całego środowiska kulturowego. Wpływa to również na konsolidację tych związków twórczych. Bo gdyby tak każdy oddzielnie ewentualnie gdzieś się tam prezentował, to by to była taka działalność może trochę rozproszona. Ale przecież my tworzymy jakąś jedność, co nie znaczy, że jesteśmy jednakowi w sztuce, prawda? Bo to byłby bezsens.
Na dorocznej wystawie Kieleckiego Oddziału Związku Polskich Artystów Plastyków znalazły się prace siedemnastu twórców reprezentujących różne dyscypliny – malarstwo, grafikę, rzeźbę czy rysunek.
Przekrój i tematów, i technik jest bardzo, jest bardzo szeroki, co myślę, że w sposób bardzo ładny prezentuje nasze zainteresowania artystyczne i to, jak działamy w jakich, w jakich obszarach. Tutaj na tej wystawie prezentowani są twórcy, którzy już mają dosyć duże doświadczenie zawodowe. To jest między innymi tutaj prezentowana pani profesor Bielecka, pan Marek Wawro i wielu innych, ale też mamy w swoim gronie młodych twórców, którzy świetnie się zapowiadają i którzy też powinni być tutaj w jakiś sposób docenieni, a o których na pewno niedługo usłyszymy.
Należy do nich między innymi Paweł Liszewski, który prezentuje tu cykl swoich prac. Okręg Kielecki Związku Polskich Artystów Rzeźbiarzy reprezentuje na dorocznej wystawie dziesięciu twórców, między innymi Sławomir Micek, Arkadiusz Latos czy Henryk Sikora. Najliczniejszą, trzydziestodwuosobową grupę stanowią na ekspozycji fotograficy. Okręg Świętokrzyski Związku Polskich Artystów Fotografików jest co do liczby zrzeszonych osób drugim po warszawskim. Jest też największym związkiem twórczym w regionie. Doroczne wystawy jego członków organizowane są od trzydziestu lat. Na tegorocznej pokazano fotografie z różnych kategorii. Jest krajobraz, architektura, abstrakcja, portret, fotografia aktu czy wreszcie zdjęcia reportażowe.
Wśród twórców przedstawiających swoje tutaj prace jest też wielu artystów, który, którzy biorą udział w międzynarodowych konkursach fotograficznych, bardzo prestiżowych, z wielkimi sukcesami. I tak dla przykładu podam, Swoje prace będą przedstawiać tutaj między innymi kolega związkowy Jerzy Bednarski, laureat tegorocznej fotoerotiki i, i na przykład Piotr Krupa, między innymi laureat wielkiego konkursu fotograficznego National Geographic tegorocznego.
W obszarze ekspozycji przygotowano też wystawę indywidualną Jana Szałapskiego oraz reprezentowane jedną rzeźbą wspomnienie Wojciecha Nowaka.
To są dwaj artyści rzeźbiarze, którzy w zeszłym roku zmarli. Chcemy w jakiś sposób i upamiętnić ich w katalogu, i przypomnieć publiczności ich zamkniętą już twórczość.
Wystawy będą prezentowane w Galerii Biura Wystaw Artystycznych w Kielcach do końca stycznia.